Skórzane paski. Noszone są nie tylko po to, aby podtrzymywać spodnie. Mają także znaczenie estetyczne. Stanowią integralny element ubioru i podkreślają jego charakter. Jak myślicie, ile procesów odbywa się przy produkcji skórzanych pasków? Przekonajcie się sami. Odwiedziliśmy zakład produkcyjny firmy BREMI.
Firma BREMI zajmuje się produkcją galanterii skórzanej. Są to paski casualowe, eleganckie i sportowe, wykonane ze skóry bydlęcej.
Produkcja pasków ściśle uzależniona jest od zmieniających się trendów w modzie. Dlatego każdego roku przybywa nawet kilkanaście nowych wzorów. Wprowadzenie każdego z nich poprzedzają długie prace projektowe. Później rozpoczyna się produkcja. W magazynie BREMI składowane są surowce, z których wykonywane są paski, a więc krupony skóry, elementy okucia. Duże zapasy komponentów usprawniają proces produkcji.
Dzięki tak dużym zasobom w magazynie jesteśmy w stanie realizować zamówienia maksymalnie do 10 dni.
Pobrany z magazynu krupon, a więc najbardziej wartościowa, środkowa część skóry, jest równany i cięty na paski. Zazwyczaj są to standardowe szerokości 3, 3,5 i 4 cm. Ścieniane są brzegi i czubek warstwy górnej i dolnej, tak aby na brzegach pasek uzyskał zaokrąglenia. Na tak przygotowaną skórę natryskiwany jest klej. Do produkcji stosowane są kleje wodne, są bezwonne i nie powodują uczuleń. Następnie klej jest aktywowany w temperaturze od 45 do 60 stopni Celsjusza i dwie warstwy są ze sobą sklejane. Żeby warstwy paska dokładnie do siebie przylegały i żeby usunąć z pomiędzy nich pęcherzyki powietrza, wykonywany jest docisk. Po sklejeniu formowany jest kształt końcówki paska i odcinane są naddatki na brzegach. Teraz na maszynie wykonywane są charakterystyczne dziurki. W zależności od długości paska jest ich zazwyczaj 6 lub 7. Regulowana jest także jego długość. Standardowo produkowane są paski o długości od 85 do 115 cm. Możemy już przygotować pasek do malowania. Zaczynamy od gruntowania, dzięki któremu farba będzie mogła dobrze związać ze skórą. Pasek trafia na długą na 30 metrów linię do malowania. Najpierw zgrzewane i szlifowane są brzegi. Następnie trzykrotnie nakładana i wygrzewana jest farba.
Po malowaniu uzyskujemy gładką i jednolitą powierzchnię paska. Do malowania pasków klasycznych służy druga linia, w której nakładanie farby odbywa się czterokrotnie. W 2016 roku zmodernizowany został niemal cały park maszynowy w zakładzie.
Dzięki modernizacji parku maszynowego jesteśmy w stanie wyprodukować lepszej jakości paski i w krótszym terminie.
Przed nami ostatnie prace wykończeniowe i montaż. Część z pasków w wyniku tłoczenia otrzymuje odpowiednią fakturę. Paski obszywane są na automatycznej maszynie do szycia. Następnie w dziale montażu wszywane są ząbki do pasków automatycznych. Przygotowywane są szlufki. Montowane klamry. Jako jedyny producent pasków w Polsce BREMI stosuje okucia bezniklowe, nie powodujące uczuleń. Na koniec stemplowane jest logo i pasek można zapakować do pudełka. W sumie, żeby wykonać jeden skórzany pasek do spodni, trzeba wykonać około 40 czynności. W zakładzie BREMI dziennie produkowanych jest około 1500 pasków, wykonywanych dla największych marek odzieżowych w Polsce i za granicą.